Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj druga część nagrania odnośnie tego, co i jak w propie. Także odpowiem tutaj na początek na te pytania, które zadaliście pod ostatnim filmem dotyczącym prop tradingu. Kurczę, herbatki sobie nie wciągnąłem. A następnie dodam jeszcze kilka słów od siebie, bo trochę rzeczy też na maila dostałem, więc chciałbym troszkę rzeczy wyjaśnić. Pierwsze pytanko, czy poleciłbym jakiegoś propa w Warszawie, aby zacząć? Artur się pyta. Wiesz co, Artur, no najlepiej wpisz sobie prop trading Warszawa, znajdziesz firmy, <laughs> nie filmy, tylko firmy, które w Warszawie działają. Nie będę ich tu z nazw wymieniał. Jak chcesz, zagadaj do mnie na mailu, to ci mogę coś tam więcej opowiedzieć. Generalnie są jakby dwie drogi w Warszawie, które możesz pójść, czyli prop taki typowo biurowy i praca w biurze, czyli trochę tak jak w ostatnim filmie opowiedziałem. Co jest, jak nie masz doświadczenia, powiedzmy, to jest lepszym dla Ciebie rozwiązaniem. Bądź w Warszawie działa też inna firma na innych rynkach, nie na akcjach amerykańskich, więc to też jakąś masz alternatywę. Kwestia, co Cię interesuje. Kolejne pytanie jest od Kamila, a nawet więcej pytań widzę. Czyli tak, pierwsze pytanie. Wrzucę je może gdzieś tutaj też pod tym, żebyście wiedzieli, moglibyście sobie je przeczytać. Czy grając pump and dump często nie ma darmowych shortów? I tutaj pojawia się pytanie, skąd wiesz, że ich nie ma, jak należy je zamówić od brokera? Czy gdzieś się to wyświetla, czy jak, oraz jak sprawa z zamawianiem shortów wygląda? Czy tak samo jest w premarkecie, jak i w sesji? No to po kolei. Tak, na wielu spółkach pump and dumpsowych shortów nie ma. Trzeba je zamówić i teraz jest duża różnica właśnie między brokerami, co oni oferują. Czy masz tylko tak zwane easy to borrow, jak to masz, to nie możesz w ogóle gdziekolwiek indziej zamawiać, tak zwany locate short, taki locate, jakby to nazwać, no nie wiem, że hard to borrow list, czyli możesz sobie zamawiać, za to dodatkowo płacić. I teraz porównam na przykładzie swojego propa, czy brokerów, u jakich mam. Bywa tak, że w propie mam do zamówienia i załóżmy coś, co cholernie ciężko znaleźć i kosztuje, tak jak wczoraj była spółka SLN, kosztowała za 1000 akcji dodatkowo 340 chyba 3 dolary, czy 353 dolary za 1000 akcji. U dwóch innych brokerów, gdzie też tam coś aktywniej gram, nie miałem, akurat może były wcześniej, ale w momencie, kiedy już zamówiłem w propie, to tam przestałem szukać. Ponoć wcześniej były, ale też dość drogie. Są czasami różnice, więc jak mam konta w różnych firmach, to też sobie spojrzę. Jeżeli mam gdzieś zapłacić 300 dolców, a u innego jest na przykład po 180, no to sobie wybiorę, gdzie mam taniej. Jak jest różnica na poziomie, że u jednego brokera jest, nie wiem, 1000 dolców kosztuje 30 dolców, a u innego 32, to wolę w propie, bo po prostu Sterlinga bardziej lubię, jeżeli chodzi o tradingowo i on jest takim moim korową, że tak powiem, platformą.
Jeżeli coś już się dzieje na spółce w premarkecie, to dla mnie no to ja już wtedy w ciemno zamawiam sobie shorty. I teraz tu jest olbrzymia różnica, bo mam brokerów, u których jeżeli zamówię shorta, a go nie wykorzystam, to i tak za niego będę 100% płacił. Czyli załóżmy, zamówisz shortów za 100 dolarów, nie wykorzystasz tego i tak płacisz. W propie mam akurat swoim tak, że jak zamówię, a nie wykorzystam, to nie zapłacę nic. A jak część wykorzystam, to tylko za tą część, którą wykorzystałem, więc to jest bardziej sensowne, ale nie wszyscy brokerzy coś takiego oferują. Tradezero nie oferuje ci, jeżeli nie wykorzystasz zwrotu, ale możesz odsprzedać komuś te swoje shorty w platformie, tylko wtedy dostaniesz 50% maksymalnie tego, co zapłaciłeś, więc jest to jakiś tam dodatek, powiedzmy, ale no nie zwrócą ci całości. Nie? Więc to też ma znaczenie, bo czasami może się zdarzyć, że zamówisz shorty, akurat na spółce jest na przykład short sell rule, czyli jak spadła powyżej 10%, to musisz tylko shorcić ją na tak zwanym upticku. I w takim wypadku czasami może zamówisz shorty, zapłacisz za nie, a niekoniecznie je wykorzystasz, bo po prostu nie zdążysz wejść tam, gdzie chciałeś. Będą tylko czerwone printy leciały, możliwe, że twój broker czy firma, z którą byś współpracował, nie będzie miała takich smart routerów czy dark poolsów, żeby gdzieś to jednak wypełnić i nie uda ci się wejść. Czy jest różnica zamawiania w premarkecie i w samej sesji? Generalnie nie ma różnicy. Różnica jest jakby, im większy pump and dump i spółka zaczyna coraz więcej lecieć w górę, tym po prostu nagle są coraz droższe te shorty, a nagle ich po prostu najnormalniej w świecie już nie ma, bo zostaje wyprzedane. Dla przykładu, spółka rusza z dolara na dolar 10. Shorty są i są tanie. Po chwili spółka jest już po dolar 80, shorty są droższe albo ich nie ma. Spółka jest po godzinie po 5 dolarów. I jeżeli już je znajdziesz, to na przykład nie kosztują tak jak wcześniej 13 dolarów, ale mogą już kosztować dla przykładu 250 dolarów za 1000 akcji. To jest największa różnica. <clears throat> Kolejne pytanie, czy współpracując ze mną remote, mam od Ciebie jakąś pomoc w konfiguracji platformy, zlecenia, hotkeysy i tak dalej, ponieważ jest tych zleceń bardzo dużo i czy otrzymujemy pomoc jakąś w tym zakresie. Generalnie, wiesz, różnica w pracy w biurze takim typowym, a pracy w remote jest z założenia taka, że w remote powinni znaleźć się już traderzy, którzy mają pewną strategię grania, są bardziej świadomi i, żeby też to źle nie zabrzmiało, ale nie leniwi, czyli potrafią sobie takie rzeczy jak obsługa platformy ogarnąć sami, bo to jest tylko manual i przeanalizowanie tego, jak działają zlecenia. Natomiast wiele osób Wiesz, tu nie chodzi mi konkretnie, że do ciebie to kieruję, tylko takie są statystyki u mnie. Wiele osób nie odpali tak naprawdę nawet na chwilę platformy, żeby się jej nauczyć, ale już chce otworzyć pozycję, bo już kurde, wiesz, milionowe transakcje jej gdzieś właśnie uciekają. I kończy się to tym, że otworzy pozycję, a później nie wie, jak zamknąć i później się tłumaczy, że dlatego straciłem więcej. Jeżeli w jakimkolwiek biznesie zaczyna się korzystać z nowej platformy, to zaczyna się od tego, żeby ją poznać. Ja daję dostęp wszystkim traderom u mnie w grupie Remote do materiałów takich edukacyjnych, które przygotowałem. Są one na szkołatradingu.pl dostępne. Znaczy ja tam udostępniam komercyjnie nagrania z tych konferencji, które tam raz na rok lub raz na 2 lata organizuję. I to są nagrania z konferencji, gdzie trochę takich, powiedzmy, tego typu rzeczy też jest wyjaśnionych, ale poza tym mam materiały, które są tylko dla grupy prop tradingowej tworzone i tam obsługa platformy jest wyjaśniona. Mamy też swój trading room taki online, gdzie jak ktoś ma jakieś pytanie, to po prostu może je zadać lub na support, jeżeli czegoś nie rozumie, to dostaje się tak zwany taki manual i opisówkę zleceń, co i jak wygląda. Więc to tak w skrócie. Czy biorąc remote od Ciebie mamy też dostęp do czatu, o którym tak wspominasz? Tak, tak. Wszyscy jakby traderzy mają do tego dostęp, którzy są z grupy prop tradingowej. To jest wartość dodana dla traderów, którzy w propie współpracują. Z tym, że chcę tu od razu zaznaczyć, żeby ktoś sobie nie pomyślał, że to jest jakieś takie miejsce, gdzie dostaniesz od razu złote tipy i zaczniesz zarabiać. Wiesz, my dzielimy się tam, ja, bo jest też wielu innych traderów. Nie wszyscy z mojego propa są na grupie, bo niektórzy wolą grać i siedzieć sobie w ciszy i samotności, bo im to odpowiada. Nie ma czegoś takiego, że nie dajemy takich, wiesz, sygnałów na zasadzie tu i tu wejdź, tu i tu wyjdź, bo to, nie wiem, czy to jest legalne, chyba nie, bo to jakieś rekomendacje by były, wiesz. Ja jasno na bazie tych strategii, które gdzieś tam też możesz znaleźć w sieci, u mnie na kanale, to mówię, co widzę na danej spółce, co mnie interesuje i co jak się wydarzy, to gdzie biorę longa, w jakim zakresie, gdzie planuję jakieś punkty docelowe na wychodzenie. Jak częściowo wychodzę, to też o tym informuję. Natomiast nie, na bank nie jest to przeznaczone, jak ktoś myśli o na zasadzie Tomek wrzuci, kopiuj wklej, bo to możesz być już pewny, że to jest droga do no, szybkiej straty. Może ci to zajmie kilka dni, może tydzień, dwa, ale zawsze będziesz spóźniony za kimkolwiek, kto wrzuca informacje o tym, co gra. Na tym można jakby bazować, żeby poznać założenia strategii, tak samo jak recapy wrzucam.
Co za tym stoi. Jak ktoś sobie to analizuje w miarę zrozumiale, może po tych wejściach zauważyć, co za czym stoi na wykresie czy na wolumenie. I podobnie jest właśnie z taką wartością dodaną trading roomu, gdzie poza tym też tam analizujemy sobie newsy i swoje spojrzenie na to, co się dzieje, czy na taśmie, czy na printach. Ale to dotyczy generalnie wszystkich trading roomów. Nie można trading roomu traktować jako tak zwanego kopiuj wklej za guru. Co on zagra, to ja to skopiuję, bo to jest droga donikąd. Może przez trochę nawet wychodzić, ale nie, <laughs> nigdzie się daleko z tym nie zajdzie. Pytanie z innej beczki, a mianowicie o Trade Ideas. Czy mógłbyś udostępnić link, gdzie można zobaczyć, skopiować filtry, których używasz do wyszukiwania właśnie pumpów? Wiesz co, nawet jakiś film na YouTubie chyba o tym nakręciłem i chyba wrzucałem, jak się nie mylę, mam taki artykuł Love Float Stocks, dlaczego lubię na nich grać, czy coś tego typu na daytrader.pl i tam chyba nawet ustawienia takich filtrów wrzucałem, więc to jest dostępne. Dobra, kolejne pytanie, czy od WW Tradera, czy swoim traderom, którzy dołączają do propa, pomagam w skonfigurowaniu platformy, żeby czegoś nie przegapili, żeby nie było rozczarowania, bo mam mnóstwo ustawień i tak dalej. Czyli na to pytanie już w sumie wcześniej odpowiedziałem. Czyli tak, pomagamy, natomiast nie tak na zasadzie trzymania za rączkę od A do Z, bo moim zdaniem trader powinien też trochę czasu poświęcić, żeby to zrozumieć, szczególnie składanie zlecenia, ale takie podstawy wszystkie to, jak to nie jest wiadome, to pomożemy. Wiktor się pyta odnośnie payoutu, czyli w propie, bo mówiłem wcześniej, że payout jest to zwykle na poziomie 30-50%. Jest pytanie w propie 30-50% do takiej kwoty. Na początku jak doszedłeś do firmy, bo zapewne później kwota się zwiększała. To znaczy, <laughs> jak doszedłem do firmy, w której ja startowałem, to miałem 15% payout split, a resztę brała firma. W sensie właściciel biura plus jakby pewien procent jeszcze główny jakby dostawca. No i później <clears throat> po jakimś czasie miałem tam podwyżkę, chyba się na 35% zmieniło, a później mieliśmy 50% przy przekroczeniu, zdaje się, 10 tysięcy dolców miesięcznie to było. Jak było poniżej, to chyba 40%. No i generalnie na tym poziomie większość biur ma i to się nie zmienia, czy zarobisz 100 tysięcy w skali danego miesiąca, 50 tysięcy, 20 tysięcy, nie wiem, 10 tysięcy czy 3000 dolców, ten procent masz taki sam. To nie ma znaczenia. Niektóre firmy mają, nazwijmy to, jakiś taki progresywny, ale to się rzadko zdarza. W propie za szczególnie tego nie widzę. My w Remote natomiast mamy no jasne zasady. 85% z wygenerowanych zysków zostaje u tradera. I tyle. Kolejne pytanie jest o firmę TradeNet. Co o niej myślę? Że mają tam różne programy nauki.
To jest tak. TradeNet to jest zarazem firma propowa, której założycielem jest Meir Barak, który ma brokera Colmex, więc cały trading na TradeNecie to się odbywa w ramach infrastruktury Colmexa. Miałem konto w Colmexie. Moim zdaniem jest to duży bullshit <laughs> generalnie, ale tu nawet gdzieś kiedyś na jakiejś grupie to punktowałem, bo właściciel grupy mówił, że w tamtym czasie mówił, jaki to Colmex czy tam TradeNet jest super, z czym się totalnie nie zgadzałem. Teraz chyba jego punkt widzenia się już zmienił z jakiegoś powodu. Natomiast dla mnie, jeżeli broker pobiera na zasadzie 12-18 dolarów za 1000 akcji prowizję, mówiąc, że to jest CFD, a kasując za dane giełdowe, za opłatę ACC, za ECN-y, co w ogóle jakąś bzdurą jest, no bo za jakie ECN-y, no to to jest trochę nieporozumienie. Plus jest taki, znaczy plus, dodatkowo w TradeNecie była kwestia taka, że jak ktoś już tam w miarę jakieś wyniki miał, to tak naprawdę z CFD-ków wyrzucali go na equity. Ja tam potestowałem sobie te konto. Nie, nie, wypełniała, jeżeli chodzi o plusy, minusy, na bank były dobre wypełnienia, czyli spółka była powiedzmy z takich typowo pump and dumpsów, gdzie na przykład na danym poziomie ceny, jakbyś grał zwyczajnie na akcjach, mógłbyś na przykład 1000 akcji wbić, a tam sobie wbijałeś 5000 akcji i bez problemu to się działo, więc to było fajne, egzekucja też w miarę sensowna, więc to są plusy. Bardzo duże opłaty to jest minus, więc to bardziej na takim znaczy ja to tak nazywam pozycyjne granie, ale takie, że wejdziesz i łapiesz ruch bez jakiegoś kombinowania, scalpingu pomiędzy, bo to cię zabić może, no to ma to sens, nie? Na pewno sam Meir Barak, jeżeli chodzi o to, jak gra, bo to pokazuje na live, gra fajnie, ma fajną strategię tradingową, nie doczepia się do niczego, gra swoje i tyle. Pamiętaj zawsze tylko, że on grając jest z drugą stroną swojej transakcji, więc on nawet jak ma kijowy dzień i straci, to i tak zarobił, bo jakby jego firma wypełnia go z drugiej strony, <laughs> więc to trzeba mieć na uwadze. I tyle. Jakiś znajomy tam u nich był na tym takim kursie edukacyjnym, powiedział, że okej, że fajne, nie ma co narzekać. Więc jakby pod tym kątem patrząc, okej, jeżeli bym oceniał TradeNet równa się Colmex jako broker, to bym odradzał i to wszystko na start. Materiałów edukacyjnych natomiast może znaleźć mnóstwo innych, nie? W sieci tak samo dużo jest materiałów za darmo. Ja zawsze zachęcam, jak ktoś myśli o tradingu, to moim zdaniem, jeżeli nie ma na tyle w sobie determinacji, żeby samemu się uczyć, tylko chce to wszystko robić na skróty, to jest duża szansa, że kiepsko skończy w tradingu, bo No bo takie są realia, nie? Ale niekoniecznie. Są różne osoby, nie mogę też tego tak totalnie generalizować. No i teraz kilka jeszcze moich takich słów odnośnie podejścia do propa, bo też nie chciałbym, aby to zostało zrozumiane, że ten pierwszy odcinek nakręciłem po to, żeby teraz ludzie walili do mojej grupy prop tradingowej drzwiami i oknami, bo to nie o to chodzi. Ja wielu osobom z Was od tego pierwszego filmu powiedziałem, znaczy tak odmówiłem współpracy, bo to nie jest jeszcze czas na to. Jeżeli nie grasz, nie tradowałeś, masz jakieś tam małe doświadczenie z innego rynku, to prop trading jest po prostu nieopłacalny i jest drogi, bo będziesz płacił za platformę, będziesz płacił za dane, znaczy platformę można tam te 4 miesiące za darmo mieć, ale będziesz płacił za dane giełdowe, więc te 100 do 400 dolarów będą cię dane kosztować. Moim zdaniem nie jest to na początek <coughs> sensowne, jak ty nie masz żadnej strategii. Lepiej otworzyć zwykłe konto u brokera, nie mieć tak dużych opłat, bo nie będziesz jako profesjonalny, tylko non-pro trader traktowany. Będziesz miał znikome opłaty i po prostu będziesz w stanie więcej kasy sobie na swój depozyt odłożyć, do tego realnego później tradingu. To jest ważne, nie? To nie jest coś takiego, jak kilka <laughs> osób mi napisało, że czuje, że ma większą szansę powodzenia, bo będzie ze mną w trading roomie siedzieć. To nie jest tak, bo to i tak będzie od ciebie wymagało dalej tego samego przygotowania. Okej, znajdziesz się w towarzystwie gdzieś tam w trading roomie kilku osób, którzy lepiej grają, zobaczysz, wiesz, ich rekapy, czy na co zwracamy uwagę i tak dalej. Natomiast to nie jest taka droga łatwa na skróty, że tylko otworzysz konto w propie i masz dzięki temu większe szanse, bo ja wrzucam gdzieś tam na Twitterze czy to na filmikach jakieś informacje, co grałem, jak grałem, gdzie sobie zarobiłem. Bo pamiętaj, że ja gram już na rynku tak typowo zarobkowo na życie od 2007 roku, więc już 12 lat i to, wiesz, no ja sobie już na tym zęby zjadłem i to jest, wiesz, moja robota, mój biznes, na którym się doskonale znam. Natomiast ja też sobie do pewnego etapu dochodziłem, jeżeli chodzi o rozwój, jakąś wiedzę i nie wiem, czy sensowne na początek jest inwestować tak dużą kasę, bo odpowiednią kwotę będzie zżerały ci co miesiąc te opłaty. Czy nie lepiej poświęcić kilka miesięcy, pół roku na przygotowanie strategii u jakiegoś brokera, gdzie takich kosztów nie masz, a dopiero później szukać alternatywy w propie, gdzie możesz po prostu zaoszczędzić na poziomie prowizji. Ok, podzielić się payout splitem, ale mieć dodatki takie jak właśnie, wiesz, więcej smart routerów różnego rodzaju, shorty do zamawiania i tak dalej. Więc to jest kwestia, nad którą bym się gdzieś tam zastanowił, bo cholernie dużo osób nagle pisze o otwarcie rachunku, o to, że w ogóle już chce biuro zakładać, bo kiedyś tam grało i że Moim zdaniem wszystko po kolei. Otwarcie biura to też jest bardzo kosztowny biznes, do którego nie wskazywałbym osób, które same nie potrafią zarabiać, a chcą otworzyć biuro prop tradingowe, bo czego i jak będziecie tam uczyć, nie? Jeżeli nie macie sami regularnych wyników, nie macie strategii, to jak nauczyć traderów, wiecie, grania i jeszcze ich nadzorować? To generuje duże koszty miesięczne, więc to nie jest taka moim zdaniem dobra kolejność, żeby od razu, nie mając strategii, wyników, pchać się w stworzenie biura prop tradingowego. To nie jest jakby produkcja, na której możecie <clears throat> ludzi na taśmie po małym wyszkoleniu wymieniać, tylko to jest budowanie dość zespołu dużego, gdzie na 10 osób możecie, powiedzmy 10 osób wyrzucać, bo nie będą miały wyników i nie będą miały motywacji, jeżeli zobaczą, że wy jako szefowie nie gracie, nie tradujecie, no to w sumie po co się dzielić zyskiem, jak już dojdą do jakichś wyników z kimś, kto w sumie nie gra, nie? Taki jest mój punkt widzenia. Dobra, jakby się Wam jeszcze jakieś pytania trafiły, to możecie dalej pod tym nagraniem wrzucać. Ja w kolejnym nagraniu jeszcze zrobię takie, będzie jeszcze trzecia część, troszkę taka podsumowująca u mnie propowe lata, ale już po odejściu z biura, w którym się rozwijałem, od momentu przejścia na remote, kiedy grałem już na swoim rachunku. Takich trochę ciekawostek opowiem o różnych wydarzeniach, które przez te lata się trafiały, z nastawieniem takim, że takie rzeczy się zawsze gdzieś powtarzają, co ileś lat, czasami co kilka miesięcy, czasami co ileś lat. Tak samo jak się trafi kryzys, jak inaczej można sobie wykorzystać różnego rodzaju rzeczy, które grało się na przestrzeni 2007-2010 właśnie przed i w trakcie i po kryzysie, nie? Dobra, do usłyszenia. Cześć.